Już w niedzielę finał Love Island. Jak myślicie, kto wygra? Kto ma największe szanse na wygraną?
No ja obstawiałem Wiktora i Magdę, albo Armando i Olę.
A to Caroline?
Też możemy dodać Paulina i Andrzeja.
Czyli wszystkich, dobra, a kto największą?
Tak.
Kto największą?
Tak naprawdę ja nie wiem. Myślę, że może być nawet Paulina i Andrzej też, bo mieli taki Hollywood story, jak było pokazane ostatnio, albo też nawet Adrian. No ciężko, Adrian i Ola też, bo się wrócili do siebie też.
Tak.
Magda, Wiktor od początku są razem.
Oni są od początku razem, ja bym na nich stawiał.
A czy waszym zdaniem oni mają największą szansę na przetrwanie? Bo widzowie tak twierdzą, że to akurat im może się udać stworzyć stały związek po programie.
Mhm. Myślę, że tak, no bo od początku się fajnie dogadują i widać, że to było takie, no dopasowali się do siebie i przez cały program nic u nich takiego się nie wydarzyło, co mogło ich rozdzielić, więc myślę, że dlaczego nie?
A co wy sądzicie w ogóle o tej edycji?
Jest zupełnie inne. <laughs>
Tak, jest zupełnie inna i oglądamy tak, czekamy, aż zobaczymy takie, jak się rozwijają te relacje tak naprawdę, żeby zagłosować i ten tydzień myślę, że nam to może pokaże.
No właśnie, może tu jeszcze się sporo rzeczy okaże, jak jakieś randki będą, takie bliższe rozmowy, może jeszcze coś wyjdzie, jakaś para się wyłoni jeszcze taka bardziej pewna. No na razie ja bym obstawiał właśnie te trzy, także.
Ostatnio byliście na kolacji z Piotrem i Walerią. Między nimi już wszystko ok? Pogodzili się?
No, był Piotrek w Warszawie, spotkaliśmy się razem, tak nigdy nie mieliśmy taką szansę, żeby w czwórkę wyjść i dogadywaliśmy się, oni, they were okay między nimi.
Tak, no. Tak.
<laughs>
No wiem, że wtedy było dobrze, ale tak to tam nie chcę się za bardzo wypowiadać.
Bo oni wrzucili, że dwie randki. To była randka?
Tak.
Oni mieli randkę?
No, double date.
Mieliśmy double date, no. <laughs>
<laughs> Ale już tam nie ma złej krwi między nimi.
Myślę, że nie.
Myślę, że nie. Myślę, że dobrze się dogadują.
Czyli powinni dać sobie drugą szansę, jeżeli sobie jeszcze jej nie dali, tak?
Chyba tak. <laughs>
<laughs> Ale mało rozmowni jesteście. No dobrze, no to niech dadzą sobie drugą szansę. Kiedyś spotkam, to zapytam. Dzięki.